Agata Gwóźdź, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie programu informacyjnego Studio Telewizji Prudnik. Prudnik, a konkretnie sala w Prudnickim Ośrodku Kultury stała się dziś miejscem ważnych rozmów przedstawicieli kolei, władz i działaczy na rzecz obrony dolnośląskich linii kolejowych. Spotkanie przebiegało pod hasłem Pociągiem po magistrali podsudeckiej. Głównym celem inicjatywy ma być przywrócenie połączeń dalekobieżnych z Kłodzka do Krakowa oraz połączeń regionalnych na odcinku Kamieniec Ząbkowicki-Nysa.
Chodzi o to, aby między innymi reaktywować ruch na odcinku Kamieniec Ząbkowicki-Nysa, gdzie obecnie w ogóle nie kursuje żaden pociąg osobowy i jest utrudnienie dojazdu zarówno turystom do ośrodków wczasowych, jak i mieszkańcom do pracy i dzieciom do szkół. My jako komitet wiele razy już interweniowaliśmy zarówno w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa, jak i spółce, która realizuje przewozy dalekobieżne, czyli PKP Intercity. No, ze skutkiem takim, że nie ma pieniędzy, linia nie została wpisana do ramowej umowy o finansowanie połączeń dalekobieżnych na lata 2011-2020. Cały czas były jakieś wymówki. No dlatego też postanowiliśmy zorganizować konferencję, aby porozmawiać w cztery oczy i ustalić jakieś konkrety, bo nie odpuścimy do momentu, kiedy jakiekolwiek dalekobieżne połączenie kolejowe tutaj nie wróci.
Najlepiej jest jak najszerszą formą, poprzez jak największą liczbę zainteresowanych burmistrzów, wójtów, radnych i samych mieszkańców dotrzeć z petycjami właśnie do tych, którzy mogą podejmować, są osobami decyzyjnymi, mogą podejmować decyzje, które przywrócą na nowo pociągi na tą mocno zamortyzowaną linię kolejową. No i my akurat mamy propozycję, żeby już nie mówić, ale żeby zacząć działać. To jest moja propozycja. Przygotujemy propozycję takiej rezolucji w formie uchwały i myślę, że pozostałe gminy pójdą tą samą drogą. To będzie początek. Natomiast, tak jak powiedziałem, jeszcze musimy dopracować całą treść z tego względu, że ja bym bardzo chciał poruszyć nie tylko kwestię przywrócenia połączeń, czy regionalnych, czy ponadregionalnych, ale również przygotowania w przyszłości, jeżeli będzie taka możliwość. Mówię jeżeli, dlatego że już długie rozmowy, długie lata trwają i się do tej pory nie zrobiło, przygotowania możliwości zrewitalizowania czy odnowy tej linii kolejowej, gdzie, trzeba powiedzieć wprost, dzisiaj jadąc z kierunku Paczkowa, gdyby były przewozy lokalne, pasażerskie, z kierunku Paczkowa do Odmuchowa, to chyba szybciej jest dojść tymi torami niż dojechać, bo tam jest ruch Dopuszczalny 20 km na godzinę. Od czasów powodzi 1997 roku ta linia nie została zmodernizowana, naprawiona i to jest oczywiście kwestia prędkości, może nie samego bezpieczeństwa, ale na pewno prędkości. Czyli pociągi tamtędy jeżdżą nie szybciej jak 20 na godzinę. Tak dzisiaj jeżdżą pociągi towarowe z PKP Cargo. Natomiast gdybyśmy mówili o ruchu pasażerskim, to ja powiem szczerze, no to musi być też pewna atrakcja, jeżeli chodzi o oszczędność czasu. Bo na tym polega właśnie poruszanie się pociągami, żeby po linii prostej jak najszybciej pokonać pewien odcinek. Jeżeli to ma trwać dojazd z Paczkowa do Nysy godzinę, no to nikt tego środka transportu nie wybierze.
Rozmowy z koleją są zawsze trudne. Ja to, co sygnalizowałem na sali, byłem niedawno na rozmowach dotyczących infrastruktury tej towarzyszącej, a więc dworców, działek, bocznic kolejowych, peronów. Chcieliśmy tam wspólnie coś zaradzić, chcieliśmy część przejąć tego majątku, zrewitalizować, wprowadzić do programu rewitalizacji miasta. Na dzisiaj bijemy głową w mur. Te wszystkie problemy są wysłuchiwane, ale efektów na dzisiaj, powiem uczciwie, nie ma. No, na drugie spotkanie w PLK w Opolu rozmawialiśmy o tych obiektach i to jest odbijanie piłeczki, a więc ci twierdzą, że te obiekty podlegają pod PKP. Ci twierdzą, że są one własnością PLK, a więc na dzisiaj trzeba potwierdzić, z kim należy rozmawiać, żeby podjąć konkretne decyzje.
Szanse na przywrócenie połączeń generalnie w Polsce zawsze są, na wszystkich liniach kolejowych. Ta linia ma ten plus, że po pierwsze jest przejezdna, po drugie nie jest w stanie agonalnym, czyli prędkość nie wynosi 20 km na godzinę, tylko tak jak rozmawialiśmy 40 km na godzinę. Natomiast na minus można zaliczyć to, że jednak jest to tylko 40 km na godzinę i jest to linia, która nie dochodzi z żadnej strony do jakiegoś wielkiego ośrodka, który sam z siebie jest generatorem korków. Bo na przykład jeżeli mieliśmy pod Wrocławiem linie, które co prawda prędkość miały słabą, ale mimo wszystko w porównaniu z prędkością w korku i tak były lepsze, to tutaj szanse są zdecydowanie od razu lepsze.
Duża rola parlamentarzystów ze wszelkich opcji, a szczególnie z opcji rządzącej, bo jak jeden burmistrz wspomniał, że są ważne osoby w państwie, które mogłyby o tym zadecydować, że ta linia dostałaby po pierwsze dofinansowanie, po drugie zostałaby uruchomiona. W związku z powyższym liczę na taki lobbying naszych parlamentarzystów, których również tutaj na ziemi prudnickiej i nyskiej posiadamy.
W minionym tygodniu informowaliśmy o dwóch pożarach, do których doszło na jednej z prudnickich ulic w ciągu zaledwie kilku dni. Nie inaczej było w tym tygodniu. W poniedziałek przed godziną 14 strażacy otrzymali informację o pożarze w jednym z mieszkań w bloku na ulicy Cybisa na osiedlu Jesionowe Wzgórze. Po rozpoznaniu miejsca zdarzenia nie stwierdzono jednak żadnego zadymienia. Wstępne ustalenia służb wskazały, że autorem powiadomienia było pozostawione bez opieki dziecko. Do odpowiedzialności karnej w takim wypadku zostaną pociągnięci rodzice. Tego samego dnia po godzinie 19 rozpoczęła się akcja gaszenia ognia, który pojawił się na poddaszu zabytkowej kamienicy, w której mieści się restauracja parkowa. Dzięki sprawnej pracy strażaków z Prudnika, Lubrzy i Szybowic udało się uratować dach obiektu.
Po raz kolejny zabrali nas w świat dźwięków prosto z nieba i po raz kolejny sala reprezentacyjna Prudnickiego Ośrodka Kultury wypełniła się po brzegi. Zapraszamy na relację z wtorkowego koncertu grupy Na Chwilę.
Zespół powstał z potrzeby tylko jednego koncertu, stąd i nazwa, którą wymyśliła mama Julii. Ale jak widać, jeden koncert przerodził się w dłuższe granie. Zaczęło się od pomysłu Karoliny i księdza Radka, aby zebrać muzyczną ekipę i wystąpić na wieczorze uwielbienia w Otmuchowie. W tej chwili członkowie zespołu bardzo się ze sobą zżyli i teraz chcieliby już ze sobą grać na dłużej. Mają plany, marzenia, chcą cieszyć się z relacji, które udało im się stworzyć, a przy okazji pozwalają innym na przeżywanie duchowych wzruszeń. Zespół wokalno-instrumentalny Na chwilę. Zapraszam.
Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Tak, wcześniejszy koncert na pewno był bardziej oczywisty. Na tym koncercie przygotowaliśmy utwory amerykańskiego na przykład zespołu Hillsong i z niego głównie też czerpaliśmy inspirację. Są to także utwory polskich zespołów jak TGD, Beata Bednarz, które opierają się właśnie na takich religijnych projektach.
Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Moi drodzy, ten pierwszy utwór to była Prawda Jedyna. Utwór, który wykonywany był przez Beatę Bednarz na początku. Jest to muzyczne wyznanie wiary. Wyznanie wiary i dziękczynienie za wielki dowód miłości Boga do człowieka. I chyba wszystkie nasze utwory, które dziś przedstawimy, które chcemy dla Was zagrać, zaśpiewać, one będą miały właśnie taki wydźwięk, lekko medytacyjny, lekko taki patrzący w przyszłość, patrzący w nasze życie wieczne. Druga piosenka, drugi utwór jest anglojęzyczny, Oceans, zespołu Hillsong. Jest to taki zespół ze Stanów Zjednoczonych, który też śpiewa takie uwielbienie, czyli chwali Pana Boga. Jest to w ogóle kościół, jest cały kościół Hillsongów i ta pieśń, pieśń ufności. I tak zastanawiamy się wspólnie tutaj, jak wielu z nas czasem się lęka, jak wiele w nas jest strachu, a czasem wystarczy wyciągnąć ręce i dać się poprowadzić.
Od pierwszego numeru w sumie wszyscy razem siadaliśmy. No i każdy swoją wizję jakoś tam przedstawiał. Wiadomo, no <laughs> nie każda może i była do przyjęcia, ale próbowaliśmy.
Ze wschodem słońca znów nadszedł czas, by ci śpiewać pieśń. Cokolwiek jest już za mną i to wszystko, co przede mną.
Nie będę wszystkiego zdradzać, bo mamy w planie udział w telewizji właśnie opolskiej, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także no na razie głównie to. A później zobaczymy, no może jeszcze jakiś, mam nadzieję, jakiś koncert się uda zorganizować. Na pewno będą to Światowe Dni Młodzieży, także zapraszamy bardzo serdecznie.
Tej porcji dobrej, refleksyjnej muzyki. Serdecznie dzięki.
To już wszystkie informacje w tym wydaniu programu. Zachęcam do odwiedzania naszej strony internetowej www.tvprudnik.pl. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.